Morze Andamańskie. Koniec końców Amanda bardzo mi pomogła, wygrzebując królową Atlantydy i zamykając ją w tym słoju. Teraz, gdy mam już młot Thora, mogę zmusić Natlę do wyjawienia mi lokalizacji Helheim, a wtedy na zawsze usunę ją z tego świata. E, Morze Andamańskie jest u wybrzeży Tajlandii właśnie i lecimy na statek na tej Amandy, e, żeby coś tam dowiedzieć się więcej. Mając teraz już młot Thora. No to co, tam będzie gorąco, więc możemy shorty założyć. No i strzelba, niech będzie. No, zakradliśmy się na statek, chyba nas jeszcze nie widzieli. Także możemy sobie spokojnie poczytać. Tutaj będziemy tylko chwilkę i widać nie ma żadnych reliktów i skarbów. Um, no ale za to mamy wpisy. A, pojawił się wpis. Zniewolone Yeti, tylko troszkę za późno. Co prawda ciężko zidentyfikować ciało Yeti po tym, jak straciło owłosienie, ale rola tych istot jest oczywista. Niezależnie od tego, czy rzeczywiście dawniej nosiły zbroje, czy używano ich w charakterze zwierząt jucznych lub bojowych, były to groźne stworzenia obecne w całej mitologii nordyckiej. Młot Thora. Mjolnir był niezwykle potężną bronią, z której Thor korzystał głównie podczas walk z olbrzymami i potem w starciu z wężem Midgardu podczas Ragnaroku. Jego moc uaktywnia się dopiero po założeniu pasa i rękawic. Te artefakty są starsze niż mitologia, która zapewniła im nieśmiertelność i ludzie ukrywający je w różnych zakątkach świata. Nordycki mit skupia się wyłącznie na przeznaczeniu młota Thora, czyli zabiciu Jormungandra, ale skrzętnie omija fakt, że broń jest również jedynym środkiem służącym do jego uwolnienia. Hmm. Wyprawa na Morze Andamańskie. Na kamieniu wokół wejścia prowadzącego do młota Thora sam Odyn wypisał te słowa. Thor, najwspanialszy z moich synów i najpotężniejsza broń na ziemi, w końcu stali się jednym. Gdy powrócę, z pomocą dawnych rytuałów i potęgi Mjolnira razem otworzymy wrota Helheimu i wypełnimy nasze przeznaczenie.
Nie podobają mi się te dawne rytuały i wypełnianie przeznaczenia, biorąc pod uwagę, jakich rozmiarów zniszczenia opisuje skandynawski mit o Ragnaroku. Przynajmniej mam ze sobą potęgę Mjolnira i środki pozwalające na wydobycie z Natli potrzebnych mi informacji. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mm, mamy tutaj naszą strzelbę, ale mamy teraz dostępny teraz również młot Thora, który wystarczy nam już do końca gry jako broń. Statek, tak, proszę bardzo, posyłamy ich w powietrze. Statek ten był opisany wcześniej, że jest bliźniakiem tamtego poprzedniego, czyli można było pójść na łatwiznę i dać dokładnie taki sam statek jak wcześniej. Pa, pa. Pomożemy ludziom Amandy nauczyć się latać. A, tam jest apteczka. Tu jeszcze gadają. No, weź ich traf. Jeszcze ktoś? A, tu się pojawiają. Normalnie jakby z tych skrzynek wychodzili. W ogóle te skrzynki to da się rozwalać też, jak widać. O, proszę bardzo. Taką mamy moc teraz. No. Leć tam. Hmm, dobra. No, przebiegniemy tutaj w miarę szybko, bo tutaj nie ma nic poza walką z tymi kolesiami. Wszystkimi takimi samymi, identycznymi klonami. Może jeszcze armię klonów tutaj robili. No. A, tutaj też jest apteczka. Jakby była potrzebna. Dobra, no i na dół. Biegniemy dokładnie tak samo jak na Morzu Śródziemnym biegaliśmy. Dobra, i tu do środka. W ogóle burza się rozpętała. Ciekawe, czy to tak naturalnie, czy przez młot Thora <laughs> się ta burza zrobiła. Może Lara ją wywołała. No, sobie poszli odpoczywać. Na pewno nic tu ciekawego i tak nie robili innego. No bo jak, jakie można zadać zadania identycznym ludziom? Każdy powinien się trochę różnić. A, to nie tędy.
Avalon, Helheim, I don't care what it's called. Where is it?
Look at all you've done. Incredible. I will never doubt you again.
Tell me now.
Very well. But before you put me to death, tell me, are you prepared to wait for Odin to appear and perform the ritual to open Helheim?
<sighs> And you know this ritual, of course.
I'm sure you've realized that I want to get to Avalon just as much as you do. But neither of us can go alone. You need my ritual, and I need your hammer.
If, no, when you step out of line, you'll get it. Stop! You destroyed my home. You killed Alistair!
I got what I wanted. Isn't that all we care about?
You can die too!
Ah, Lara, you really are a woman after my own heart.
Get out of my sight.
Meet you there.
No i się Natla wreszcie zbuntowała. Morze Arktyczne. Wąż Midgardu to tak naprawdę metafora, określenie na jakąś potworną maszynerię sprzed wieków. Nawet ojciec wahał się przed otworzeniem bram Helheim, mimo swej rozpaczliwej nadziei na znalezienie mojej matki. Tym niemniej jestem gotowa ponieść to ryzyko, żeby raz na zawsze rozwiązać tę tajemnicę. No i znowu będziemy dużo pływać, więc mamy do wyboru piankę do zimnej wody albo do ciepłej wody. No, nie będziemy katować Lary yy, tą pianką do ciepłej wody, skoro jedziemy do Arktyki. Więc bierzemy piankę do zimnej wody. I mając młot Thora, to już w ogóle nie ma znaczenia, co weźmiemy tutaj. Moglibyśmy wziąć miotacz harpunów, bo tutaj oczywiście rekiny wrócą. No to może weźmy, niech będzie. I płyniemy.
Już na starcie wielką dziurę robimy w lodzie, żeby sobie popływać. Helheim, nowy wpis w dzienniku. Ym, tak, tutaj mamy trzydzieści jeden skarbów. Myślę, że nie będzie większego problemu z nimi. W sensie trzydzieści skarbów, jeden relikt. Ym, I mamy nasze wpisy do dziennika. Co tutaj nowego się pojawiło? Ym, wyprawa na Morze Andamańskie przeczytaliśmy. Wyprawa na Morze Arktyczne. Współrzędne, które dała mi Natla, prowadziły do Morza Arktycznego, na północny zachód od Grenlandii. Nie wiem, jaką drogą chcę dostać się do Helheim, ale ja zamierzam zrobić sobie duży przerębel w lodowej pokrywie za pomocą odrobiny plastiku, a następnie zanurkować prosto w dół. Jeśli w końcu nie znajdę odpowiedzi na moje pytania, ktoś za to słono zapłaci. Tak, Lara jest super zdeterminowana. Już bardzo dużo poświęciła tej sprawie. No i my się teraz będziemy dostawać do Avalonu, albo inaczej do Helheimu. Już widać, że na pewno coś tu jest, bo tutaj są ogromne posągi. Um, I te posągi ogólnie trzymają, przynajmniej te, które dalej są nietknięte, one trzymają miecze, które blokują łańcuchy. Na przykład ten trzeba odblokować. Możemy to od razu zrobić, żeby mieć to z głowy. No właśnie. Wyciąga swój mieczyk. I tu jeszcze apteczka jest. Dawaj apteczkę. Ten też trzyma. No to już niech nie trzyma. Ten następny to w ogóle został zniszczony, ale za to w nim mamy pierwszy skarb.
Dziękuję. O, rybki tutaj nas atakują, ale w sumie za wiele nam nie mogą zrobić chyba, więc sobie odpuścimy polowanie na nie. O, a tutaj mamy troszkę gorzej. Gorzej ten posąg się zepsuł, bo zepsuł się tak, że nam przeszkadza, ale nie chce zadziałać tak po prostu ta wajcha, więc musimy go naprawić. Tak bardzo dziwnie Lara trzyma tę zębatkę, jakby w powietrzu. A może tak miało być, nie wiem. Naprawiamy posąg. Ile się da, przynajmniej jego mechanizm. Jest jeszcze druga. Gdzie? Wyżej. Dobra, no to do góry. Mhm. No i teraz mnie jeszcze ciekawi, czy ten obok posąg też trzeba przycis- przycisnąć. No zobaczmy. On jest taki podniszczony mocno. Również, ała. A nie widzę za bardzo, co z tym łańcuchem. Nie, nie ma tutaj przełącznika, więc nie trzeba to nic robić. Dobra, no to łańcuchy są zwolnione. Więc to, co teraz postaramy się zrobić, to... Co te ryby tak wcześniej mnie tak nie gryzły? Staramy się tu odkryć przede wszystkim najpierw skarby. Gdzie te skarby są? Jakoś mi się zgubiły. No, gdzie ty jesteś? Tu. Tu jest pierwszy. Mm. No płyń, płyń do góry. A nie, to nie ten. Ten był drugi. <laughs> Tutaj mamy kolejne. Czyli jeden pominąłem. Gdzieś tu na dole. A, tutaj mamy jeszcze niższe piętro. Pewnie o tym myślałem wcześniej.
Bardzo ładna miejscówka w ogóle jest. Podwodne ruiny. A, jest. Nie, wydaje mi się, że tu wcześniej byłem, ale jakoś się nie udało tego zdobyć. Teraz trzy kolejne skarby będą tu na dole. W tym rowie wielkim. No co te ryby? Pobijemy was. Dobra, jest kolejny skarb. A masz. Chciałem was oszczędzić, ale jak nie dajecie mi wyboru, to macie. O, tutaj też jakiś szkielet sobie leży. Jakiegoś wielkiego podmorskiego stworzenia. Dobrze, że nas tutaj ono nie zaskoczy. Bierz tę apteczkę. No i skarb. Tutaj same kości, w sumie nie ma co oglądać, bo nawet czaszki nie ma. Tu jakieś żebra. O, i tutaj jest bardzo jasno w ogóle. Nienaturalnie chyba jasno. I mamy chyba siódmy. Tak, mamy siedem. Dobra, to poodznaczam. I teraz będziemy zdobywać kolejne rzeczy, które są nam potrzebne, żeby otworzyć wrota do Helheimu. Tutaj w tej świątyni mamy dwie takie wieże postawione. A tu jest chyba pierwsza z nich. W tych wieżach pozdobywamy też takie kamyczki, które są potrzebne do otwarcia bramy. Tutaj się coś zawaliło. No, mamy też trochę suchego lądu. I był też skarb.
No, nie musiałaś tak wcześnie się podciągać, bo teraz tutaj możesz tylko wolno chodzić, niestety. O nie! Naprawdę tam nie było jeszcze możliwości skoku. No, ale teraz przynajmniej bardziej się pod tym względem posłuchała. A chyba, że... Chyba, że bardziej tak trzeba to zrobić. Nie no, coś mi tu się nie pasuje. Nie jesteś w stanie, w stanie skoczyć tu normalnie. Nie, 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 nie wchodź tu. Przesuwaj się. Teraz dopiero skocz. Teraz też skoczymy. No, dziękuję. Może być. Dobra, i na górę jeszcze bardziej. Dobra. I mamy tutaj taki czerwony kamyczek, który się nazywa Kamień Mocy Helheimu. Jeden z wielu kluczy potrzebnych do opuszczenia mostu zwodzonego do Helheimu. Z wielu kluczy, no czterech dokładnie mogli napisać, że czterech. Skoro już wiadomo, że to jest klucz do Helheimu, to chyba też wiadomo, ile ich jest. Dobra, a skarbów mamy dziesięć, prawda? Dobrze, mamy dziesięć skarbów. Hmm. Teraz jedenasty, dobra. Jedenasty wiem, gdzie będzie. Teraz trzeba zejść w miarę bezpiecznie. O, nie wyszło. No to jeszcze raz. Jeszcze raz sobie spadniemy. Lara nie daje za wygraną, musi utrudniać życie. No to spokojnie. Niech ci będzie.
Dobra, tak. O, i teraz sobie do wody tutaj spadniemy. Świetnie. A, a jeśli chodzi w ogóle o te rybki, to one chyba nie są w stanie wpłynąć na ten te, teren świątyni. Więc tutaj to już naprawdę w ogóle nam nie zagrażają. Hmm. A, tutaj w ogóle jeden kamyczek sobie leży tak luzem obok um, tych miejsc, gdzie trzeba je wcisnąć. Tutaj mamy drugą wieżę. Ale poza wieżą powinniśmy mieć jeszcze jakieś schody tutaj, przy których będzie skarb. Gdzie mi się te schody zgubiły znowu? A wcześniej jakoś łatwiej mi się szukało tych rzeczy. Może zgubiłem gdzieś jeszcze z tej strony. Albo tu na dole gdzieś było. No tak. Wyszedłem poza teren świątyni, już gryzą. No tu są schody, ale to... O, dobra. Jest. Pięknie. No to wpływamy do drugiej wieży. Ta wieża jest troszkę bardziej rozległa. Chociaż chyba najpierw pójdziemy tu do góry i tak. Dobra, wypływamy. Do góry nie ma co. Czemu tak powiedziałem? <laughs> Na dole nic nie ma ciekawego. O to mi chodziło. Lara jak zwykle nie chce się złapać. Mimo że wystarczyłoby ręce wyciągnąć. Dobra. O, tutaj mamy skarb. I kamyczek kolejny. Jeszcze tylko jednego nam brakuje.
Dobrze. I teraz popłyniemy tym korytarzem, co widzieliśmy tutaj. Tutaj też jest jeden kamień do znalezienia. Ostatni już. No i też parę skarbów. Na przykład tutaj. Hmm. Tu chyba też coś będzie. O, tak jest. Tu jest nasz kamyk. Razem ze skarbem. I jeszcze wyżej chyba też się dało tu gdzieś wpłynąć. I też zgarnąć skarb. Dobra. O, i nawet jeszcze jeden tu jest. Wydaje mi się, że jeszcze jedno przejście gdzieś pominąłem. Ewentualnie to był ślepy zaułek. Zaraz zobaczymy. Yy, tylko teraz w którą stronę? Aha, to był chyba ślepy zaułek tutaj. I tutaj tak samo. Dobra, upewnię się, ile mamy skarbów. szesnaście na trzydzieści. Bardzo dobrze. To jest tyle, ile powinniśmy teraz mieć. No to czas otworzyć świątynię.